Obiekt czterdziesty piąty. Fax to wynalazek stworzony przez A A E G, a konkretnie przez jednego z członków cztery S Austina. Wynalazł on faks, aby rozpowszechniać informacje i pomagać odkrywcom w odkrywaniu zaplecz. Faks może wysyłać wszystko: zdjęcia, filmy, dźwięki, wiadomości tekstowe, a nawet połączenia telefoniczne. Chociaż przetwarza wszystkie te informacje w sposób szczątkowy, jest również w stanie precyzyjnie dostroić wiadomości w celu lepszego rozpowszechnienia, co jest kluczowe do jego protokołów bezpieczeństwa. Wszystko to jest bardzo przydatne dla odkrywców, ponieważ A E G gwarantuje, że wszystko, co jest wysłane za pośrednictwem faksu, jest w pełni autentyczne, a nie fałszywe, zapobiegając w ten sposób dezinformacji, która ma miejsce w przypadku innych grup. To sprawia, że faks jest niezwykle przydatny do zdobywania nowych poziomów lub po prostu do przetrwania na niebezpiecznych poziomach. Jest jednym z najłatwiejszych w użyciu urządzeń do wysyłania wiadomości, nie tracąc przy tym dobrego samopoczucia i nie wkładając w to żadnego wysiłku. Znaczenie tej technologii jest niezwykle korzystne dla odkrywców, ponieważ zapewnia dokładny odczyt aktualnego poziomu. A E G wielokrotnie z powodzeniem wykorzystywało faks do celów eksploracyjnych, badając poziomy takie jak poziom sześćset trzydziesty czwarty, żeby wymienić tylko jeden. Głównym ograniczeniem faksa jest to, że jest to dość rzadkie urządzenie poza A E G, ponieważ tylko członkowie A E G mogą z niego korzystać. Posiadanie zwykłego faksa nie będącego członkiem A E G wiązałoby się z poważnymi problemami. Dotyczyło to jednak tylko najnowszego urządzenia faksa. Wersje poprzedzające faksa, takie jak Fax Maximus, Fax Prototype i Fax Blue, są w całości przeznaczone do użytku publicznego i nadal są stosunkowo łatwo dostępne. Funkcje. W szczególności faks umożliwia wysyłanie zdjęć, wizualną dokumentację każdego poziomu i zapewnia wizualne narzędzie do rzeczywistego prezentowania konkretnych cech otoczenia, przeszkód lub szczegółów, które mogą reprezentować niebezpieczne lub bezpieczne strefy, dając innym eksploratorom bardziej precyzyjne wizualne odniesienie. Kolejną funkcją, którą oferuje to urządzenie, jest wysłanie wiadomości audio, co znacznie usprawnia wysłanie krótkich notatek lub ostrzeżeń. Może to być pomocne w przypadku konieczności przekazania konkretnych informacji, konieczności ich przekazania bez rozpraszania uwagi. Faks umożliwia również wykonywanie połączeń telefonicznych, co może być bardzo pomocne w komunikacji w czasie rzeczywistym dla eksploratorów, szczególnie w sytuacjach zagrożenia życia lub podczas przechodzenia przez bardziej złożone przedmioty. Urządzenie umożliwia również wysyłanie wiadomości tekstowych, za pomocą których można udostępniać informacje pisemne, w tym szczegółowe informacje, takie jak współrzędne kody lub instrukcje dotyczące postępowania w określonych obszarach poziomów. Połączenie tych funkcji znacznie usprawnia protokoły bezpieczeństwa, umożliwiając skuteczną i prawidłową komunikację między eksploratorami. To samo w sobie jest niezwykle ważne dla przeciwdziałania dezinformacji ze strony innych grup i zwiększenia wskaźników przeżywalności na najbardziej niebezpiecznych poziomach.
Wersje faksu. Prototyp faksu został opracowany przez Austina w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, aby zaspokoić pilną potrzebę efektywnej komunikacji w organizacji A E G. W tamtym czasie A E G potrzebowało urządzenia, które mogłoby szybko i sprawnie przekazywać ważne informacje, wiadomości, obrazy i dane głosowe. Biorąc pod uwagę ograniczoną infrastrukturę technologiczną i pilną potrzebę nawiązania komunikacji wewnętrznej, Austin, pionier w organizacji, podjął inicjatywę opracowania działającego prototypu mimo braku formalnego przeszkolenia inżynieryjskiego. Opracowanie prototypu faksu było trudnym zadaniem. Bez zrozumienia systemów elektronicznych i projektowania sprzętu, Austin spotykał się metodą prób i błędów, wykorzystując podstawowe komponenty elektroniczne, powszechnie dostępną technologię konsumencką. Urządzenie wykorzystywało ekran wrażliwy na nacisk, który obsługiwał rysik, ponieważ obsługa funkcji pojemnościowych lub dotykowych wykraczała wówczas poza możliwości Austina. Interfejs był bardzo uproszczony, z niewielką liczbą przycisków funkcyjnych takich jak połącz faks, wycisz lub włącz oraz konfiguracją głośnika umożliwiającą podstawową transmisję dźwięku. Austin zbudował ten prototyp z odzyskanych lub ponownie wykorzystanych części elektronicznych, prawdopodobnie starych asystentów cyfrowych, wczesnych monitorów dotykowych i prostych mikrokontrolerów. Obudowa została wykonana na zamówienie lub wykorzystana z dostępnych modeli i wykorzystywała rysik ze względu na stosunkowo łatwą aplikację technologii dotyku rezystancyjnego. Choć w porównaniu z dzisiejszymi standardami był prymitywny, prototyp stanowił znaczący krok naprzód ewolucji A E G, odzwierciedlając nie tylko genezę wewnętrznych innowacji technologicznych firmy, ale także pomysłowość i wytrwałość Austina pomimo braku doświadczenia. Fax Incepta stanowi kolejny krok ewolucyjny po oryginalnym prototypie fax. Opierając się na prymitywnej konstrukcji, ta druga wersja przyjmuje bardziej konwencjonalną formę biurową, która bardzo przypomina pierwsze komercyjne faksy wprowadzone na rynek w latach siedemdziesiątych i na początku lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, ale ten model powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Konstrukcja obejmuje solidną obudowę biurkową, zintegrowany podajnik papieru oraz stałą klawiaturę z przyciskami wielofunkcyjnymi. Wewnątrz urządzenia znajduje się optyczny moduł skanujący połączony z modemem cyfrowym, który umożliwia transmisję danych faksowych z wykorzystaniem standardowych grupy trzy, w tym wbudowaną kompresję obrazu i korekcję błędów. Same techniki, które skróciły czas transmisji do poniżej jednej minuty na stronę. Encyklopedia Britannica. W tej wersji zachowano koncepcję prowadzenia danych za pomocą rysika wyłącznie do edycji lub adnotacji dokumentów przed transmisją, ponieważ technologia pojemnościowego ekranu dotykowego pozostaje poza początkowym doświadczeniem twórcy, ale poza tym wykorzystuje rzeczywiste komponenty sprzętowe, takie jak mała drukarka termiczna lub laserowa, do odtwarzania przychodzących faksów. Pod względem funkcjonalnym faks Inepta znacząco zwiększa niezawodność, szybkość i użyteczność, stanowiąc kluczowy kamień milowy w przejściu od prowizorycznego prototypu do bardziej dojrzałego, półprzemysłowego urządzenia komunikacyjnego.
Fax Blue był kolejnym ważnym krokiem w rozwoju technologii komunikacyjnej A E G, którą Austin przewidział w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Po uświadomieniu sobie wad Fax Inepta firma potrzebowała maszyny, która nie tylko działałaby bardziej niezawodnie, ale także byłaby stale w stanie przetwarzać większe ilości informacji z większą szybkością i stabilnością. Aby sprostać temu zapotrzebowaniu, Austin zaprojektował Fax Blue, urządzenie, które odbiegało od prymitywnych improwizacji swoich poprzedników, posiadało typową matowo-niebieską budowę, która czyniła je bardziej profesjonalnym i rozpoznawalnym. Konstrukcja była również trudnym przedsięwzięciem, ponieważ wiedza techniczna Austina w zakresie zaawansowanej inżynierii wciąż pozostawiała wiele do życzenia, jednak czerpiąc z doświadczenia zdobytych na wcześniejszych prototypach, udało mu się zintegrować kilka udoskonaleń technologicznych. Model zawierał automatyczny podajnik dokumentów oraz drukarkę termiczną lub wczesną drukarkę igłową, umożliwiając szybsze i bardziej czytelne kopiowanie odbieranych wiadomości. Na panelu przed nim znajdowała się klawiatura numeryczna, klawisze funkcyjne takie jak wyślij, odbierz i szybkie wybieranie, a także wskaźnik stanu linii i zasilania. Dodatki sprawiły, że urządzenie było znacznie wygodniejsze w codziennym użytkowaniu w operacjach A E G. W firmie Fax Blue do odczytu dokumentów wykorzystano skaner optyczny oraz modem obsługujący grupę trzecią, który oferował wyższe prędkości transmisji cyfrowej i mniejsze możliwości korekcji błędów. Chociaż Austin zachował port rysika, aby ułatwić ręczne anotacje lub korektę przed wysyłaniem, prowadzenie danych za pomocą palca nie było jeszcze możliwe, ponieważ technologia pojemnościowego dotyku pozostawała poza jego umiejętnościami technicznymi. Fax Blue, daleki od doskonałości, stanowił zdecydowaną poprawę w porównaniu z wcześniejszymi systemami komunikacyjnymi A E G. Świadczył o odejściu firmy od eksperymentalnej improwizacji na rzecz sprzętu półprofesjonalnego, a także o wytrwałości Austina i stopniowym opanowaniu inżynierii technologicznej pomimo braku formalnego szkolenia. Fax Maximus był najbardziej ambitnym i skomplikowanym modelem całej rodziny faksów A E G, która powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Zaprojektowany jako kulminacja wszystkiego, co go poprzedzało, łączył w sobie doświadczenia modeli Prototype, Inepta i Blue w jednym wysoce zaawansowanym urządzeniu. W przeciwieństwie do swoich poprzedników, które wciąż nosiły ślady eksperymentów i ograniczeń, Fax Maximus był w pełni profesjonalnym urządzeniem z najnowocześniejszymi funkcjami i solidną konstrukcją, co czyniło go najlepszym urządzeniem komunikacyjnym dla firmy. Urządzenie charakteryzowało się solidną i pojemną obudową ze zintegrowanym automatycznym podajnikiem, który mógł obsłużyć wiele stron, szybkim mechanizmem druku termicznego oraz zintegrowanym wyświetlaczem cyfrowym, który ułatwiał ustawienia i transmisję bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Jego przedni panel był wyposażony w kompletną klawiaturę numeryczną, programowalne sloty pamięci do szybkiego wybierania numerów oraz osobne przyciski funkcji specjalnych, co sprawiło, że Fax Maximus był najłatwiejszym w obsłudze i najbardziej funkcjonalnym modelem, jaki kiedykolwiek wyprodukowano pod kierownictwem Austina.
Wewnętrznie produkt zawierał wysokiej jakości optyczny system skanowania, ulepszoną funkcjonalność modemu cyfrowego grupy trzeciej z bardziej wydajnymi algorytmami kompresji oraz wzmocnione zasilanie umożliwiające całodobową pracę. Posiadał również większą pamięć do przechowywania wielu dokumentów, co pozwoliło mu na efektywne zarządzanie dużą liczbą komunikatów A E G. W przeciwieństwie do swoich poprzedników, Fax Maximus stanowił autentyczny przykład niezawodności klasy przemysłowej i profesjonalnej zastosowania. Jednak pomimo wszystkich rewolucyjnych postępów, Fax Maximus borykał się z poważną wadą konstrukcyjną, był podatny na częste przegrzewanie z powodu nieodpowiedniego odprowadzenia ciepła w kompaktowej obudowie. Dłuższa praca powodowała spadek wydajności, awarię, a w niektórych przypadkach całkowitą awarię systemu. Te problemy ostatecznie skłoniły firmę A E G do zaprzestania produkcji tego modelu, mimo że pozostawał on najnowocześniejszym faksem, jaki kiedykolwiek wyprodukowała firma Austina. Fax Maximus był zarówno szczytowym osiągnięciem, jak i końcem programu rozwoju faksów A E G, dowodem jego możliwości i konstrukcji, ale także dowodem na przeszkody techniczne, których nie dało się pokonać w dążeniu Austina do innowacji. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Fax Portable był najbardziej ambitnym krokiem A E G w nieustannym dążeniu do innowacji, urządzeniem, które łączyło przenośność z solidną siłą komunikacyjną swoich poprzedników. Podczas gdy wszystkie poprzednie modele, takie jak Prototype, Inepta, Blue i Maximus, były ograniczone do pomieszczeń biurowych i biurek, Portable był marzeniem Austina, aby zapewnić komunikację faksową w dowolnym miejscu i czasie. Zapakowany w małą składaną obudowę w kształcie małego komputera, Fax Portable był mały, ale potężny. Zawierał pełną klawiaturę do prowadzenia danych, duży wyświetlacz cyfrowy do monitorowania w czasie rzeczywistym oraz system pokładowy, który mógł obsługiwać kilka form transmisji. Podczas gdy wcześniejsze maszyny były ściśle ograniczone do dokumentów, Portable mógł przesyłać zdjęcia, wiadomości pisemne, rozmowy głosowe, nawet proste klipy wideo, stanowiło rewolucję w komunikacji dla użytkowników. Wewnętrznie Fax Portable posiadał energooszczędny modem, dodatkowe moduły pamięci do przechowywania danych kontaktowych i plików oraz zaawansowane oprogramowanie z narzędziami organizacyjnymi, takimi jak kalendarz, funkcja robienia notatek i przelicznik walut. Jego bezpapierowy format radykalnie różnił się od wszystkich swoich poprzedników, symbolizując przejście Austina w stronę prawdziwej komunikacji cyfrowej, a nie mechanicznego kopiowania. Miał jednak swoje wady. Pomimo pionierskiego wyglądu jego kompaktowy sprzęt ograniczał prędkość przetwarzania, chociaż reklamował transmisję multimedialną, jakość była często ograniczona przez ówczesną technologię. Był to jednak symbol gotowości A E G do przekroczenia granic i potraktowania faksu nie tylko jako narzędzia biurowego, ale jako urządzenia dla każdego. Stanowił zatem punkt zwrotny w historii linii faksowej A E G. Nie chodziło o władzę, lecz o wolność, odzwierciedlając wizję Austina, świata uwolnionego od komunikacji przy biurku, ale takiego, który mógł dotrzymać kroku użytkownikowi, zagnieżdżonego, elastycznego i przemysłowego.
Test A jeden. Test A jeden. Kto mówi? Austin, a ty? Andrew. Świetnie, czyli to coś działa. Ach, co się stało? Coś się pali. No co masz na myśli? Cholera, cholera! Halo? Proszę, daj mi jakąś wodę czy coś. Mm, dźwięki elektryczności. Koniec transmisji. Cholera. Muszę zobaczyć, co jest problemem tym razem. I cóż, to było na tyle z kolejnego odcinka z Backrooms. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie po sobie znak komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam Was też do wsparcia kanału, oczywiście jest to nieobowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie.